W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o próbie zablokowania budowy obwodnicy południowej i mostu na Sole. Porozmawiamy o turystyce w Oświęcimiu, poinformujemy o planowanej modernizacji nawierzchni płyty rynku, zaprosimy na kajaki, zachęcimy do zabawy na roztańczonym rynku oraz udziału w wyjątkowym koncercie w synagodze, a także zapytamy mieszkańców, jak najlepiej wykorzystać lato i odpocząć w wakacje. W związku z próbą zablokowania przez Towarzystwo na Rzecz Ziemi budowy południowej obwodnicy Oświęcimia z mostem na Sole w ramach drogi ekspresowej S1 i decyzją Naczelnego Sądu Administracyjnego na wniosek prezydenta miasta Janusza Chwieruta zwołana została nadzwyczajna sesja Rady Miasta. Radni zapoznali się z sytuacją wokół budowy tej kluczowej dla miasta i jego mieszkańców drogi. Wysłuchali informacji przedstawicieli inwestora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Krakowie dotyczących dalszych działań w ramach projektu, a także kroków podjętych dla zapewnienia bezpieczeństwa ujęcia wody pitnej, za które odpowiada Oświęcimskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji.
Spotkaliśmy się dlatego, że w ostatnim czasie pojawiły się niepokojące informacje dotyczące tej obwodnicy, które to informacje mogły sugerować, że zagrożona jest ta inwestycja, że mówiąc najkrócej, obwodnica Oświęcimia nie powstanie. Usłyszeliśmy dzisiaj z ust inwestora i wykonawcy, że nie ma zagrożenia dla tej inwestycji, natomiast wszystko wskazuje na to, że przeciągnie się ona w czasie. Ale ponieważ jest to droga szalenie ważna dla Oświęcimia, oczekiwana przez mieszkańców od wielu, wielu lat, która rozładuje ruch w środku miasta, która pozwoli dalej rozwijać Oświęcim, dlatego uznaliśmy, my radni, że tę inwestycję należy wspierać. Jednomyślnie przyjęliśmy stanowisko Rady Miasta w tej sprawie, które wyraża to, że obwodnica jest bardzo miastu potrzebna i należy robić wszystko, aby doprowadzić do szczęśliwego końca, czyli po prostu abyśmy mogli w przyszłości jeździć tą drogą.
W przyjętym przez radnych stanowisku czytamy: w związku z niepokojącymi informacjami dotyczącymi budowy obwodnicy Oświęcimia wraz z mostem na Sole i połączenia jej z drogą ekspresową S1, Rada Miasta Oświęcim deklaruje daleko idące wsparcie dla wszelkich działań, których celem jest powstanie tej inwestycji. Miasto Oświęcim czyni wiele starań i jest zdeterminowane, by została zrealizowana obwodnica Oświęcimia wraz z mostem na Sole i połączeniem jej z nowo budowaną drogą ekspresową S1. W sytuacji, gdy na to zadanie zostały zabezpieczone ogromne środki finansowe sięgające prawie 500 milionów złotych i został wybrany wykonawca generalny, nie możemy pozwolić na zatrzymanie tej kluczowej inwestycji dla Oświęcimia. Miasto Oświęcim deklaruje pełne wsparcie dla inwestora tego zadania, jakim jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w Krakowie, na każdym etapie przygotowania i realizacji inwestycji, a jednocześnie oczekuje kontynuacji tej strategicznej inwestycji drogowej dla Oświęcimia i całej Małopolski.
Turyści coraz częściej interesują się wizytą w Oświęcimiu, który ma wiele do zaoferowania. Zabytków, ciekawych miejsc tutaj nie brakuje, każdy znajdzie coś dla siebie.
Biuro Centrum Informacji Turystycznej powołane zostało w lipcu 2002 roku, tak więc w chwili obecnej obchodzi swoje dwudziestolecie. Od początku swojego działania funkcjonuje w ramach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Oświęcimiu. Zlokalizowane jest w bezpośrednim sąsiedztwie miejsca pamięci Auschwitz-Birkenau. Przede wszystkim proponujemy turystom odwiedzającym nasze biuro zapoznanie się z ofertą kulturalną, ale również gastronomiczną w Starym Mieście. Pragniemy, aby turysta, który przyjeżdża do Oświęcimia celem wizyty miejsca pamięci, mógł również poznać historię prawobrzeżnej części miasta, bliskość terenów zielonych, czynniki, które powodują, że również można tam znaleźć wytchnienie, odpoczynek. To są te atuty, które miasto niewątpliwie posiada. Jesteśmy atrakcyjni, jeżeli chodzi o aspekt cenowy w stosunku do takich miast jak Kraków, czy chociażby dlatego, ponieważ mamy dość dogodne połączenia komunikacyjne.
Misją Muzeum Zamek w Oświęcimiu jest popularyzacja historii miasta Oświęcimia i ziemi oświęcimskiej. Obserwujemy, że przyjeżdżają do nas turyści w okresie takim wakacyjnym i powiem, że to są turyści, no na przykład spotkaliśmy się z dużą grupą turystów z Czech. Spora grupa turystów ostatnio też była z zachodniej części, z Wielkopolski. Przyjeżdżają również turyści z Ukrainy, którzy zwiedzają muzeum. Są to też grupy izraelskie, mieliśmy już do czynienia tutaj, więc miło, że ta historia jest odbierana, promocja muzeum i naszą misję możemy przez te wszystkie udostępniania wystaw, których mamy w tej chwili, bo mamy wystaw 5 stałych, więc w przestrzeniach historii, dzieje miasta Oświęcimia mamy w Królewskim Mieście Oświęcimiu. Można zobaczyć również wystawę archeologiczną, wnętrza mieszkalne, możemy zobaczyć wieżę zamkową, grę o niepodległą, a także cały czas wystawy czasowe, czyli Dwór Książęcy w Oświęcimiu oraz wielokulturowość, wystawę w ratuszu przygotowaną przez Regionalne Stowarzyszenie Twórców Kultury.
Osoby, które trafiają do Oświęcimia, nie powinny pominąć tego wyjątkowego miejsca, które opowiada o historii żydowskiej, żydowskich oświęcimianach, którzy od wieku XVI do wybuchu wojny tak naprawdę stanowili bardzo ważny element lokalnej historii. Zapraszamy wszystkich odwiedzających, turystów indywidualnych i grupy do odwiedzenia zarówno wystawy Oszpicin poświęconej społeczności żydowskiej, ale także częścią naszego muzeum jest jedyna odrestaurowana i dostępna synagoga, którą także można przy tej okazji odwiedzić. Można też wybrać się na ulicę Berka Joselewicza do Parku Pamięci Wielkiej Synagogi. Można także odwiedzić cmentarz żydowski, więc myślę, że warto poświęcić nieco czasu, aby z tą częścią historii lokalnej się zapoznać.
Wiele też dzieje się na oświęcimskim rynku. Oferta kulturalna jest bardzo różnorodna, przyciąga licznie oświęcimian oraz wielu turystów.
Jesteśmy w trakcie sezonu turystycznego. Miesiąc lipiec, sierpień to można powiedzieć miesiąc dla nas największej aktywności, zarówno jeżeli chodzi o turystów krajowych czy turystów zagranicznych. I Oświęcim od kilku lat stał się takim dobrym miejscem do właśnie spędzania czasu, też pod kątem zwiedzania innych czy przestrzeni, takich jak czy Energylandia, czy miejsce pamięci Auschwitz-Birkenau. To powoduje, że coraz więcej osób tutaj właśnie postanawia zatrzymać się na kilka dni. Oczywiście ta oferta miasta Oświęcim jest różna. Szczególnie w tej przestrzeni Starego Miasta mamy zarówno te obiekty, które można zwiedzać, jak Centrum Żydowskie, czy Muzeum Zamek, czy Muzeum Ratusz, czy też obiekty tutaj Zakładu Salezjańskiego w jakiejś części. Myślę, że to jest coś, co staramy się od kilku lat budować w zakresie uatrakcyjnienia tej przestrzeni. Przecież dużą popularnością cieszą się tunele pod zamkiem. Jest wiele osób, które właśnie chce te miejsca zobaczyć i odwiedzać. I to nie tylko z tej przestrzeni, bym powiedział, wokół Oświęcimia, ale wielu turystów ze Śląska, wiele turystów właśnie z kraju przyjeżdża po to, żeby też zobaczyć te miejsca. Oczywiście my jako miasto staramy się też podnosić tą atrakcyjność poprzez różnego rodzaju wydarzenia tutaj organizowane w przestrzeni Starego Miasta na rynku. Organizujemy różnego rodzaju koncerty, organizujemy tutaj przecież kino plenerowe, czy różnego rodzaju inne wydarzenia, które stanowią właśnie i podnoszą tą atrakcyjność tej przestrzeni, są dobrą ofertą dla spędzania czasu zarówno dla turystów, jak i też dla mieszkańców miasta Oświęcim. To, co też zostało już przez wielu zaakceptowane i bardzo dobrze jest przyjęte, czyli spływy kajakowe na Sole, czy też strefa tutaj leżakowa na bulwarach, powoduje, że właśnie ta przestrzeń staje się taką dobrą ofertą do spędzania czasu wolnego, czy to przez weekendy, czy w okresie, kiedy właśnie szukamy jakiejś przestrzeni, gdzie chcemy spędzić miło czas. Więc oczywiście naszą rolą jest też myślenie w kategoriach tworzenia nowych ofert. Tutaj myślimy o dalszych działaniach, które będziemy chcieli prowadzić w przestrzeni Starego Miasta, podnosić tą atrakcyjność, gdyż wydaje się, że jest ogromny potencjał. Turystyka jest właśnie tym kolejną ważną częścią rozwoju naszego miasta i będziemy chcieli tutaj coraz większy nacisk na to kłaść, choćby poprzez to, że w Oświęcimiu w ciągu tych niespełna 5 lat prawie 600 miejsc noclegowych, które było, dzisiaj jest ponad 2000 miejsc noclegowych, więc widać, że ten rozwój turystyki w Oświęcimiu jest bardzo dynamiczny.
Miasto podpisało umowę z firmą, która przygotowuje dokumentację projektową wraz z pozwoleniem na realizację niektórych elementów modernizacji nawierzchni rynku. Powodem są wypadające z płyty rynku otoczaki, które stwarzają zagrożenie dla poruszających się tam przechodniów. Cierpi też na tym estetyka serca miasta.
Jest to pewien problem, z którym się mierzymy od jakiegoś czasu. Obecnie jesteśmy na etapie przygotowywania dokumentacji, która nam powie, jak pewien proces przeprowadzić. Głównie chodzi tutaj o nawierzchnię wykonaną z otaczaków. Zgodnie z decyzją konserwatora zabytków musimy ten materiał zachować. I teraz musimy dobrać tak technologię układania tych otaczaków, aby ona była zdecydowanie bardziej skuteczna niż to jest w tej chwili. Tutaj jeszcze pracujemy nad kwestią doświetlenia płyty rynku, bo to oświetlenie, które było przez kilka lat temu zamontowane w płycie rynku, no niestety nie sprawdza się w polskich warunkach, stąd to oświetlenie będzie zdemontowane i zastąpione innym oświetleniem, tak żeby ta płyta rynku była bardziej doświetlona. I musimy jeszcze rozwiązać kilka innych problemów, które przez te lata eksploatacji pokazały się i chcemy to zrobić po prostu kompleksowo.
Dokumentacja ma być gotowa w listopadzie. Naprawy bruku oraz oświetlenia i opraw lamp w rynku i uliczkach okalających planowane są w kolejnych latach. Jak aktywnie spędzić niedzielne popołudnie? Podpowiadamy, że najlepszy odpoczynek i widoki gwarantuje kajakowa wyprawa Sołą. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji uruchamia wypożyczalnię niezbędnego sprzętu na bulwarach w niedzielę 24 lipca od godziny 12 do 17. Nad bezpieczeństwem kajakarzy czuwają ratownicy z Miejskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Oświęcimiu, a sprzęt zapewnia Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Motor Andrychów. Organizator zastrzega sobie prawo odwołania spływu z uwagi na warunki pogodowe lub wysoki stan wody. Spotkań z muzyką w ramach Boskiego Grania nie trzeba specjalnie rekomendować. To wydarzenie ma od samego początku wielu fanów i sympatyków. W tym roku Salezjanie zapraszają w każdy piątek aż do 2 września o godzinie 20 na plac Świętego Jacka. Koncertowe spotkania dostarczą publiczności na pewno wielu pozytywnych emocji. W najbliższy czwartek, 28 lipca, rynek ponownie zmieni się w taneczny parkiet. O godzinie 19 wraz z tancerzami Akademii Tańca i Motion Dance Academy będzie można nauczyć się podstawowych kroków bachaty, salsy, kizomby i zołka. O 20 rozpocznie się taneczna zabawa. Zapraszamy.
28 lipca o godzinie 21 Centrum Żydowskie w Oświęcimiu zaprasza na wyjątkowy koncert w oświęcimskiej synagodze Matlock and Mede One Night in Oświęcim z gościnnym udziałem Glena Matlocka, założyciela kultowego brytyjskiego zespołu punkowego The Sex Pistols.
Zapraszamy serdecznie wszystkich do naszego muzeum, dokładnie do synagogi Hewra Lomdej Misznajot już 28 lipca na godzinę 21. Wyjątkowy koncert na rzecz Ukrainy i wyjątkowi goście. Będzie to Ray Mead i Glenn Matlock. Ray już kiedyś u nas występował, w wielu ciekawych składach w Wielkiej Brytanii występuje, natomiast Glenn Matlock to oczywiście muzyczna legenda. Osoby, które interesują się muzyką, to kojarzą go pewnie głównie z grupy Sex Pistols w oryginalnym składzie. Właśnie grał na gitarze basowej z legendarnej płyty Nevermind the Bollocks. 10 numerów na 12 jest jego autorstwa. Występował też z Iggy Popem, a obecnie jest regularnym basistą grupy Blondie, także będzie to, myślę, że wyjątkowo ciekawe muzyczne wydarzenie. No i oczywiście szczytny cel, bilety do nabycia w Cafe Bergson w cenie 30 zł, natomiast przed koncertem w cenie 50 zł. Także zapraszamy serdecznie.
Jak najlepiej wykorzystać lato i jak najlepiej odpocząć w wakacje? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do naszych mieszkańców.
Jeżdżę na rowerze, mam kolarkę, wyścigówkę, no i jeżdżę po 50 km, a w weekendy tam jadę Grojec, Polanka, Przeciszów Las i tam później na tą ścieżkę rowerową pod Jankowice.
Odpoczywać w cieniu. No i korzystać z takich kurtyn wodnych.
No można iść na basen, a można się tutaj też przejść i popatrzeć. No nad Sołę, choć nad Sołą to gorąco.
Może basen gdzieś, może pływalnia ewentualnie, no ale dziś jest bardzo ciepło, także trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś wychodził z domu.
To znaczy się, my się bawimy w karty na upały pod drzewem, w cieniu, a rano jak są takie upały, to wyjeżdżamy na rowerkach i wracamy przed tymi upałami do domu.
O, bardzo dużo jeździmy rowerami z kolegą tu oczywiście, po 30-40 km dziennie, no i unikamy od gorąca.
Kosiło się rano trawkę i tyle.
A na rowerku pan jeździ?
Też jeżdżę, ale ja nie robię tyle kilometrów, ja nie dam rady.
Można iść na planty na przykład, tam na bulwary na miasto, albo na kruki.
Tylko i wyłącznie nad wodą.
Ciężko, bardzo ciężko. No jedynie przy fontannach właśnie i przy No niestety, za ciepło, żeby gdziekolwiek, wie pan, chodzić, cokolwiek robić. No.
Można wyjść z dziećmi na spacer, choćby tutaj na deszcz, można przejść na Kruki, chociaż tam tak troszkę biednie jest, ale da się. Upalnie jest, ale da się przeżyć.
Na upały najlepsza woda.
Nad morze tylko, bo w góry nie bardzo, ale nad morze tak.